Witajcie drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie szok. Szok e, poprzez też łzy, niedowierzanie. E, naprawdę myślałem, że mm, dziesięć lat temu, jak tutaj byłem, e, jak mieszkałem właśnie y, na tych, w tych przyczepach kempingowych, to myślałem, że to jest źle y, i po prostu gorzej trafić się nie dało. Znaczy, dało się czasami, bo y, wspominałem o tym z, z jednym z swoich pierwszych filmów, ale moi drodzy, to co tutaj teraz jest u mnie w Waalwijku, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. U mnie w Waalwijku e, widziałem ostatnio, jak budują tam e, Van Mossel, e, tam te wszystkie te takie, powiedzmy, fabryki, <laughs> nie wiem jak to nazwać, salony samochodowe, gdzie właśnie są samochody. I e, zauważyłem, jak tam przechodziłem, ostatnio, czy przechodziłem, przejeżdżałem, <laughs> że e, wybudowali, jedna z agencji pracy wybudowali, tak to można nazwać, e, dla swoich pracowników e, nowe mieszkania, nowe lokum, gdzie <laughs> można ich upchać. I tak wspomniałem na samym początku, przed intrem jeszcze, że jak mieszkałem właśnie w przyczepach kempingowych, to myślałem, że już się, powiedzmy, gorzej nie da trafić, a jednak tutaj, moi drodzy, to już po prostu, no tak jak powiedziałem, jest to szok poprzez łzy, niedowierzanie. To, co się tam odwaliło, to naprawdę yy, przechodzi ludzkie pojęcie, bo yy, ludzie, yy, pracownicy, nie tylko polscy, bo tam yy, wiele narodowości mieszka, yy, mieszkają w takich, w tak zwanych barakach, jak ja to nazywam. To są tutaj w Holandii takie, no oni to tutaj Holendrzy nazywają yy, unity. No to są takie po prostu, krótko mówiąc, metalowe kontenery, e, ładnie tylko obudowane e, i postawione jest jeden obok drugiego i jeden na drugim, bo tam są bodajże dwa piętra. Teraz możecie sobie to tam zauważyć na ekranie, krótki slajd e, z tego miejsca tam, jak to wygląda. No i powiem Wam, że jak dla mnie, jak ja bym tak przyjechał pierwszy raz teraz do Holandii i trafiłbym na taką lokację, to naprawdę yy, no, byłbym zszokowany i myślałbym na pewno, yy, zastanowił się trzy razy nad tym, czy faktycznie zostać tutaj w tej Holandii, bo warunki te mieszkaniowe, nie wiem jak jest w środku, nie udało mi się yy, dostać, Ale jak ja bym tak trafił, to naprawdę bym się zastanowił, czy zostać tu w Holandii, czy czasami nie wracać. No i <laughs> co jest jeszcze takie, nie wiem jak to nazwać, bo to jest, jak jest centrum Waalwijku i jest to tam obok, jest duża hala Bolkoma, są tam też jeszcze też inne hale, tam też Cewa i tak dalej, ale zmierzam do tego, moi drodzy, że zostało to tam wybudowane dlatego, bo tam jest dużo właśnie tych hal, gdzie polscy, powiedzmy między innymi polscy pracownicy pracują, więc pewnie, żeby oni byli dostępni dwadzieścia cztery na dobę, tak to można nazwać, to mieszkają zaraz, widzicie, są te mieszkania, a tuż obok od razu już są hale, dlatego no, mają, <laughs> można powiedzieć, parę kroków do tego, by dostać się do pracy i pewnie jak ktoś zadzwoni, no to w tym momencie oni mogą się szybko stawić do pracy. Stoi tam też parę właśnie busów, aut firmowych, więc na pewno gdzieś tam indziej też do pracy dojeżdżają, ale w większości przypadków ludzie to właśnie pracują tam na miejscu. I co jest jeszcze właśnie najśmieszniejsze, moi drodzy, w tej całej smutnej ocenie tego całego miejsca, gdzie właśnie się yy, przypadkiem wybrałem. Znaczy przypadkiem, widziałem to przypadkiem, no i poszedłem nakręcić dla Was ten film. No ale natrafiłem na to przypadkiem, można powiedzieć. E, to to, że jest tam też polski sklep. To znaczy polski sklep, yy, sklep z tymi polskimi produktami. E, powiem Wam, moi drodzy, że to to już po prostu jest szczyt szczytów, nie? Żeby oni jeszcze nawet nie musieli wychodzić na zakupy e, do polskich sklepów, które są, no nie tylko polskich sklepów, ale też holenderskich sklepów, które są właśnie na centrum, a mają tam też powiedzmy, nie wiem, z pięćset metrów, czy tam do kilometra, no to postawili im tam jeszcze na tym e, ich osiedlu, postawili też polski sklep. Oczywiście będąc tam, musiałem tam wejść, zerknąć i powiem Wam, że cenowo nie wygląda to wcale tak aż tragicznie. Myślałem, że będą ceny może tam o, nie wiem, dwa razy prawie więcej niż w normalnym sklepie, ale nie, ceny są takie, no, przystępne można powiedzieć, bo nie jest ani tanio, ani drogo. I jest tam też stoisko mięsne, są też właśnie kiełbaski, sery, idzie kupić wszystko tak jakby powiedzmy świeże. Eee, eee, ale, ale naprawdę no, jest to po prostu e, bardzo śmieszne i płakać się człowiekowi chce po prostu widząc coś takiego, że te agencje pracy faktycznie w dalszym ciągu, jedna AgencjaPracy e, faktycznie e, postawiła takie kroki, takie coś właśnie zbudowali dla właśnie swoich e, tymczasowych pracowników. I tak, moi drodzy, na dzisiaj przygotowałem to już tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej jakichś takich odcinków, gdzie pokazuję właśnie jakieś lokacje, to dawajcie znać. Kiedyś tam pojawił się komentarz u mnie w filmie, bym pokazał stary park w Oisterwijku, gdzie mieszkałem. Oczywiście teraz jest lato, fajna pogoda, więc na pewno się tam wybiorę, żeby to Wam pokazać.
No i co, z mojej strony na dzisiaj to już wszystko, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, nad moim palcem jest napis subskrybuj, podążaj za nim tam na dole, kliknij go. E, tutaj pokazuję też się Wam dzwoneczek, tam na dole też możecie kliknąć dzwoneczek, by być e, z moimi filmami na bieżąco i dzwoneczek będzie Wam wysyłał wszystkie powiadomienia, że wjechał nowy film na kanał. E, obok przycisku subskrybuj także jest przycisk wesprzyj, macie tam trzy kwoty do wyboru, możecie sobie wybrać, wesprzeć mój kanał, e, po to, bym w dalszym ciągu robił takie pełnowartościowe filmy dla Was. Ja już się z Wami żegnam, zachęcam wszystkich do oglądania innych filmów u mnie na kanale. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!
Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Yy, daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!